Już po raz trzeci organizujemy akcję Wspieraj Wielkopolskich Producentów. Zachęcamy Państwa do zakupu produktów u członków Sieci Dziedzictwa Kulinarnego Wielkopolska. W tym trudnym, pandemicznym czasie solidaryzujemy się z tymi, którzy bazują na starych recepturach i na tych smakach, które pamiętamy z dzieciństwa i z młodości. Warto też oprzeć się na tych produktach z Wielkopolski po to, by sobie te czasy przypomnieć. Szczegóły akcji znajdziecie Państwo na stronie internetowej w w w kropka s d k myślnik w l k p kropka p l, na Facebooku oraz w telefonie w aplikacji Kulinarna Wielkopolska. Myślę, że warto zainteresować się wielkopolskimi producentami, którzy oferują wędliny, sery, nabiał, soki, miody i szereg innych wspaniałych produktów.